W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Witam bardzo serdecznie Was, drogie dzieci. Witam Waszych rodziców i rodziców chrzestnych, Wasze babcie i dziadków oraz wszystkich gości, których zaprosiliście na pierwszą Komunię Świętą. Kochane dzieci, gdy byliście małe, rodzice przynieśli was do kościoła, byście zostały ochrzczone. Wówczas dobry Bóg uczynił was swoimi dziećmi i wezwał, byście żyły w jedności z Jezusem. Niech ta święcona woda, którą was pokropię, przypomni wam przyjęty chrzest, a Jezus niech na nowo wezwie was do zjednoczenia z sobą. To zjednoczenie dokona się najlepiej, gdy pierwszy raz przyjmiecie Komunię Świętą. Kochane dzieci, poproście teraz rodziców o błogosławieństwo.
Kochani rodzice, w dniu naszej Komunii Świętej, gdy mamy przyjąć do serca Boga, Ojcze kochany, Matko droga, wnieście swe dłonie błogosławiące, naznaczcie krzyżem wasze pociechy, by serca nasze były gorące, by uciekały precz nasze grzechy.
Abyśmy z Bogiem dziś zjednoczeni, nigdy od Niego nie odstąpili, błogosławieństwem waszym wzmocnieni, w łasce na co dzień bez grzechu żyli.
Błogosławieństwo Twojej Matki niech idzie z Tobą, a Matka Boża nieustającej pomocy niech Cię otoczy swoją opieką. Czyńmy znak Krzyża Świętego nad głową dziecka w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławieństwo Twojego Ojca niech idzie z Tobą, a Matka Boża nieustającej pomocy niech Cię otoczy swoją opieką. Czynimy znak Krzyża Świętego w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A teraz ze śpiewem hymnu Chwała na wysokości Bogu zapraszam do świątyni.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen.
Czcigodny księże proboszczu, my jako rodzice naszych dzieci, świadomi zobowiązań wypływających z daru wiary, pragniemy troszczyć się o rozwój życia religijnego naszych dzieci i dawać im świadectwo życia w prawdzie i miłości. Dlatego prosimy Cię, księże proboszczu, wprowadź je i nas przed ołtarz i udziel błogosławieństwa, by nasze dzieci wzrastały w mądrości i łasce na większą chwałę Bożą.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, prowadź nas do niebieskich radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, podążając za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owym czasie Paweł i Barnaba, przeszedłszy przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizydyjskiej, weszli w dzień szabatu do synagogi i usiedli. A wielu Żydów i pobożnych prozelitów towarzyszyło Pawłowi i Barnabie, którzy w rozmowie starali się zachęcić ich do wytrwania w łasce Boga. W następny szabat zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić Słowo Boże najpierw wam, skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. Tak bowiem nakazał nam Pan. Ustanowiłem cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie słysząc to, radowali się i wielbili słowo Pańskie, a wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj. Ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli. Wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium, a uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Oto Słowo Boże.
W tym dniu wspaniałym wszyscy się Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I rzekł do mnie jeden ze starców: to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłakali swe szaty, i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy. A zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć. I nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo pas ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu, i poprowadzi ich do źródeł wód życia. I każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mojego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dziś niedziela Dobrego Pasterza. My jesteśmy Jego owcami, Jego owczarnią, a On jest naszym pasterzem. W refrenie psalmu responsoryjnego śpiewaliśmy: w tym dniu radosnym wszyscy się weselmy. Czas wesela, radości. Bo to ta grupa dzieci po raz pierwszy dziś przyjmie do swojego serca Jezusa Chrystusa obecnego pod postacią chleba. Kochane dzieci, w otoczeniu rodziców, rodzeństwa, chrzestnych, dziadków i gości, stoicie tu przed ołtarzem ślicznie ubrany. Można śmiało powiedzieć, że stoicie jak aniołowie przed tronem Boga. Wasze buzie uśmiechnięte, co prawda trochę stremowane, serca czyste. Wczoraj Pan Jezus w konfesjonale przez usta kapłana przebaczył wam grzechy, udzielił wam błogosławieństwa, bo czekaliście na ten dzień, dzień waszej pierwszej Komunii Świętej. Tyle razy braliście udział we mszach świętych, tyle razy modliliście się w tej świątyni przed tabernakulum, myśląc, kiedy ono otworzy się dla was. I oto dziś nadszedł ten radosny dzień. Pamiętacie z nauki religii, że Pan Jezus w wieczerniku powiedział do apostołów: to jest moje ciało, to jest moja krew, to czyńcie na moją pamiątkę. Jego ciało jest prawdziwym pokarmem, a krew Jego jest prawdziwym napojem. I wy za chwilę, drogie dzieci, przyjmiecie Go do swojego serca. Kochane dzieci, życzę wam, abyście często przyjmowały Pana Jezusa do swego serca, abyście z Nim rozmawiały na modlitwie i cieszyły się Jego obecnością w waszych sercach. On chce być z wami. Chce być w waszym domu, w szkole, na placu zabaw, na ulicy. Chce być wszędzie tam, gdzie wy będziecie. Bądźcie więc blisko Pana Jezusa, a Matka Boża niech zawsze prowadzi was do Jezusowego serca. Drodzy rodzice, dziadkowie, chrzestni, jesteście pierwszymi katechetami waszych dzieci, ale także i nauczycielami prawd wiary. O tym musicie pamiętać, zawsze pamiętać. Słuchajcie, moi drodzy, szkoła uczy wiedzy, przekazuje wiedzę.
Ale szkoła, nauczyciele, dyrekcja nie zastąpią was, rodziców. To wy jesteście najważniejsi w tym procesie wychowania. Natomiast szkoła, kościół są pomocniczymi, którzy was nauczają, którzy zwracają uwagę na pewne aspekty wychowawcze, którzy was zachęcają do tego, abyście byli dobrymi nauczycielami w domu i przewodnikami w wierze dla waszych dzieci. Dlatego dziś w tej mszy świętej również prosimy, by wam Bóg błogosławił w dalszym trudzie wychowania i prowadzenia dziecka drogą wiary, by często karmiło się ciałem pańskim, byście wy jako rodzice prowadzili te dzieci do kościoła. One są jeszcze zbyt małe, ale widząc wasz przykład, niech uczą się tego, by żyć z Chrystusem, być blisko Chrystusa, bo On jest jedyną drogą, prawdą i życiem dla nas wszystkich. Amen. Skierujmy do Boga nasze wspólne prośby kierowane ustami dzieci.
Módlmy się za Kościół Święty, aby głosząc dobrą nowinę, był w świecie widzialnym znakiem jedności i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego Franciszka, za biskupa Marka i naszych księży, aby służyli Kościołowi na wzór Chrystusa, dobrego pasterza. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą ojczyznę, aby wstawiennictwo naszego świętego rodaka Jana Pawła II wypraszał Polakom potrzebne łaski i opiekę u Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój na świecie, aby szybko skończyła się wojna na Ukrainie, by ci, którzy opuścili swe domy, mogli je odbudować i znów zamieszkać w swojej ojczyźnie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci, które dziś po raz pierwszy przyjmą ciało Chrystusa, aby kochały Go całym sercem i przez całe życie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych rodziców i chrzestnych, aby Pan Bóg obdarzył ich zdrowiem i błogosławił ich w pracy i trudnościach wychowania dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich otaczających stół pański, nasze babcie i dziadków, nasze rodziny i naszych przyjaciół, nauczycieli i pracowników szkoły, abyśmy oświeceni Bożym Słowem i nakarmieni chlebem z nieba jeszcze bardziej kochali Boga i ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Kiedyś, o Jezu, chodził po świecie, brałeś dziateczki w objęcia swe. Patrz, tu przed Tobą stoi Twe dziecię, do serca Twego przytul i mnie.
Boże nasz Ojcze, prosimy Ciebie, ześlij teraz Twojego Ducha Świętego na dary chleba i wina, aby stały się ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to w dzień przed męką objawił nam Twoją nieskończoną miłość. Podczas wieczerzy, którą spożywał ze swoimi uczniami, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał im, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie wziął kielich napełniony winem, odmówił modlitwę dziękczynną i podał kielich swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Bądźże pozdrowiona, Niej ożywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa.
Ciało Chrystusa.
Witaj, Jezu.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Witaj, Jezu, Synu Maryi.
Ciało Chrystusa.
Bądźże pozdrowione, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Witaj, Jezu.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz Pański na złych się sroży.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Witaj, Jezu.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Bądźże pozdrowiony, Anielski chlebie, w tym to sakramencie wielbimy Ciebie.
Jaki to wielki skarb i łaska, mieć wiarę i znać Boga, Stwórcę nieba, kochać Chrystusa i Matkę Jego i wiedzieć, jak na ziemi żyć trzeba.
Dziś serca nasze pełne Boga, a usta pełne Jego chwały, bo Bóg sam siebie dał nam na pokarm w Eucharystii cały.
Panie Jezu, będę dobrym człowiekiem, którym chcę być lepszym każdego dnia, by Ciebie, Jezu, każdy przeze mnie zobaczył, bo chrześcijanin z Bogiem w sercu to właśnie ja.
To Tobie, kochana mamusiu, zawdzięczam i Boga, i wiarę świętą. Tyś pierwsza mi o Nim szeptała i wpajałaś ku Niemu miłość niepojętą. Dzięki Tobie, droga mamo, Jezus jest tak blisko i błogosławi nasze rodzinne ognisko.
I ciebie, drogi tatusiu, któryś mi tłumaczył, pouczał i radził. Pilnował, by odnowiony był pacierz, brał za rączkę do kościoła prowadził. Niech dobry Bóg na niebie wspiera w każdej potrzebie.
Serca nam mocniej biją i oczy świecą z radości, bo dziś po raz pierwszy w Komunii Świętej Pan Jezus duszy zagościł.
Dlatego zwracamy się do Was, drodzy kapłani z naszej parafii, ze słowami wdzięczności i miłości. Serdecznie dziękujemy za mszę świętą, za słowa nauki, uśmiech i za wszystko, co dla nas czynicie.
Pierwsza komunia święta naszych dzieci jest szczególną radością dla nas rodziców, parafii i wszystkich zaproszonych gości. W imieniu wszystkich rodziców pragniemy, drogi księże proboszczu i księże wikary, podziękować za dzisiejszą posługę. Dziękujemy za pierwsze rozgrzeszenie dzieci, za dzisiejszą modlitwę, za Słowo Boże, za udzielonego Boga w Komunii Świętej. Bardzo cenimy sobie waszą troskę o dzieci i serce, którym się dzielicie z naszymi pociechami. Dziękujemy także Pani wychowawczyniom i nauczycielom naszych dzieci za ich trud i poświęcenie.
My jako rodzice naszych dzieci, świadomi zobowiązań wypływających z daru wiary, pragniemy troszczyć się o rozwój życia religijnego naszych dzieci i dawać im świadectwo życia w prawdzie i w miłości. Prosimy Was, księże proboszczu oraz księże wikary, o modlitwę i kapłańskie błogosławieństwo, by nasze dzieci wzrastały w mądrości, łasce Bożej na większą chwałę Boga.
Dziękuję bardzo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Do zakrystii.